Witajcie, drodzy widzowie. 2024 rok już praktycznie nam się skończył, dlatego zgodnie z tradycją pogadamy sobie o największych gamingowych porażkach minionych 12 miesięcy. Zastanowimy się nad tym, co i dlaczego się nie udało, oraz pogadamy sobie o tym, co nas po prostu rozczarowało. Oglądajcie uważnie, bo nie zabraknie też gościa specjalnego, którego na pewno dobrze znacie. Zapraszam serdecznie. Jeśli zakładaliście na początku tego roku, że w 2024 nie trafią się już twórcy, no albo wydawcy, którzy uznają, że wydawanie gier usług jest dobrym pomysłem, no to niestety mocno się myliliście. Wielu graczy już doskonale wie, że takie produkcje no, nie mają za bardzo racji bytu, zwłaszcza kiedy są totalnie nudne i generyczne. No ale okazuje się, że czasem takim wydawcom jak Warner Bros. Wydaje się, że wiedzą lepiej i wypuszczają na świat taki wspaniały hit, jak na przykład Suicide Squad Kill the Justice League. Wydawać się mogło, że premiera ta była od samego początku skazana na porażkę. Sam koncept gry, który opierał się na koopowym looter shooterze i regularnych sezonach, dodających nową zawartość, w tym oczywiście nowe przedmioty kosmetyczne, odrzucał większość graczy już od samego początku. Produkcja nie cieszyła się zbyt dużą popularnością na premierę, w najlepszym momencie jednocześnie grało w nią nieco ponad 13 tysięcy graczy, którzy choć bronili tej produkcji, to jednak nie potrafili zachęcić do niej innych, bo tak naprawdę gra mierzyła się z masą podstawowych problemów. Otwarty świat był nudny, zadania powtarzalne, a historia oparta na znanych postaciach z uniwersum DC raczej rozzłościła największych fanów, niż zachęciła do zapoznania się z grą. Suicide Squad brakowało jakiegokolwiek świeżego pomysłu, który wyróżniałby tytuł na tle pozostałych tak samo generycznych koopowych strzelanek. Nowe sezony były dość ubogie w zawartość, a kolejne postacie zamiast być uwielbianymi przez fanów bohaterami, dla wielu osób były ich karykaturami. Zainteresowanie przed i w czasie premiery było znikome, dużo się o grze mówiło, ale mało grało, dlatego jak można się było spodziewać, kolejne sezony nie zmieniły tej sytuacji. I tak też produkcja przetrwała nieco ponad 10 miesięcy, bo właśnie całkiem niedawno, na początku grudnia, studio ogłosiło, że tytuł przestaje być przez nich rozwijany, choć cały czas będzie dostępny do kupienia. Udostępniono tylko czwarty sezon rozgrywek, dodano nową postać oraz tryb offline i grzecznie podziękowano graczom za zabawę. Tutaj jeszcze warto dodać, że 14 stycznia pojawi się ósmy odcinek historii, który przedstawi zakończenie gry, uwzględniając ostateczną walkę. No i tak jak wspomniałem na początku, dla mnie nawet osobiście jest to przykład takiej gry, która no naprawdę nie ma w dzisiejszych czasach już racji bytu. Wszyscy wiedzą, że gracze już trzymają się z daleka od naprawdę takich generycznych gier usług i wydawanie takiej produkcji, która no nie oferuje nic, ona nie oferowała nic oprócz żerowania na znanej marce, co i tak się odbiło po prostu na fanach DC, no bo tam fabularnie, ja nie jestem fanem DC, więc tutaj się też mi ciężko z tego pułapu wypowiadać, ale wiem, że fani DC byli mocno zniesmaczeni tym, jak potraktowano tam niektóre postacie. No i ciężko im się dziwić, i jeżeli nie trafiasz do tych fanów tego uniwersum i innym graczom nie oferujesz niczego ciekawego, a jeszcze chcesz tą grę sprzedać za jakąś konkretną kwotę, no to naprawdę w dzisiejszych czasach jest to praktycznie Niemożliwe. I oczywiście Suicide Squad okazało się totalną porażką. Gra nie wytrzymała nawet roku i w tym wszystkim chyba najbardziej po prostu szkoda studia Rocksteady, no bo wiadomo, wiemy, za co lubimy tych deweloperów i wydaje mi się, że tutaj oni trochę nie mieli za bardzo manewru. Parę lat temu przyszedł do nich Warner Bros. Powiedział, no takie gry są teraz modne, zróbcie nam taką grę, właśnie grę usługę, niech ona sobie zarabia pieniądze, wszystko będzie fajnie, a potem zarobimy kasę i sobie zrobicie grę, jaką chcecie. Może ci deweloperzy nawet nie wierzyli w sukces tej gry, ciężko o tym teraz dyskutować, ale przynajmniej z tego, co się mówi, no to mają teraz wolną rękę i pracują nad kolejnym Batmanem i to ma być gra dla pojedynczego gracza, taka jaką właśnie były stare Batmany i mam nadzieję, że się faktycznie od dna gdzieś odbiją po tej porażce, jaką okazało się Suicide Squad. O Ubisoftie w tym roku mówiło się dużo. Dużo również mówiliśmy na ten temat na naszym kanale. Od razu Was tutaj zapraszam z tego miejsca na nasz materiał z Rusnarem, w którym sobie trochę w sytuację tej francuskiej firmy podsumowaliśmy. No ale jeżeli jesteśmy przy porażkach, gamingowych porażkach 2024 roku, no to nawet nie sposób jest w małym ułamku nie wspomnieć o tym, co się działo właśnie z tą firmą. No bo moi drodzy, w tym roku Ubisoft notował tak naprawdę klapę za klapą, choć cały rok francuska firma nie zaczęła aż tak źle, bo zaczęła od nowego Księcia Persji, który pomijając afery związane z tym, że nie jest to po prostu kopia oryginalnego Księcia Persji, koniec końców to okazała się to całkiem dobra Metroidvania. Ale później było już tylko gorzej. Wyszło Skull and Bones, które powstawało kilka dobrych lat, no i wyszło i w sumie do dziś żyje, ale tak naprawdę praktycznie nikogo ta gra już dawno nie obchodzi. Mieliśmy też oczywiście wszelkie afery związane z Assassin's Creed Shadows, które ostatecznie doprowadziły do przesunięcia premiery gry na przyszły rok. Francuska firma chce dopracować produkcję i w ogóle się jej nie dziwię, bo obecnie wszystkie problemy techniczne i gameplayowe tej gry będą jej po prostu mocno wytykane. Tak to właśnie wyglądało w przypadku Star Wars Outlaws, o którego wynikach sprzedażowych oficjalnie niestety nie wiemy zupełnie nic, ale ciężko nie zakładać tutaj, że zbyt pozytywne to one tak naprawdę nie są. Gra zebrała dość średnie oceny od krytyków, ale sami gracze nie pozostawili na niej suchej nitki. Krytykowane było wiele rzeczy, od aspektów wizualnych aż po sam gameplay. Dla mnie osobiście był to przykład produkcji po prostu bardzo nieciekawej, kolejnej, która oferuje nam to samo, tylko w nieco innym świecie. Mieliśmy też aferę związaną z zamknięciem serwerów The Crew, która poskutkowała wystosowaniem oficjalnej petycji Nie zabijajcie gier, pod którą cały czas zbierane są podpisy graczy z całego świata, którzy walczą o to, aby zakupione przez nich produkcje z biegiem czasu nie traciły swoich elementów. A na koniec Ubisoft postanowił też zakończyć wsparcie darmowej strzelanki xdefiant, która sama w sobie zła może nie była, ale też ponownie nie oferowała niczego świeżego czy przełomowego, żeby mogła zapewnić firmie zadowalające wyniki finansowe. I oczywiście w przypadku Ubisoftu to nie jest wszystko i można by zrobić cały materiał o tym, jak wiele rzeczy w tym roku poszło nie tak. Ale no nie zamierzam całego materiału poświęcać już tej firmie, bo już to częściowo z Rusnarem zrobiliśmy i wiele razy na przykład we flashach mówiliśmy o tym, co tam się dzieje. No przed Ubisoftem naprawdę bardzo ciężki rok. Jestem ciekaw, czy faktycznie stanie się to, co wszyscy przewidują, czyli że firma po prostu sprzeda się jakiemuś większemu graczowi, ale no ciężko może być w tym przypadku, no bo jest to też firma, która notuje straty. Tak jak możecie pamiętać, robiłem taki materiał na kanale w tym roku, podsumowujący tam kwartały w branży gamingowej i była to jedyna firma w moim materiale, którą gdzieś tam poruszałem, która notowała straty, która po prostu jest na minusie i to nie tam 10, 20, tylko to są setki milionów dolarów, więc ciężko się będzie z tego wyciągnąć, zarówno pod względem wizerunkowym, jak i pod względem finansowym. Zobaczymy, zobaczymy. Ciężko jest tutaj wróżyć coś dobrego, ale jeżeli chodzi o studia ze słabą renomą, no to 2024 rok dla Ubisoftu na pewno nie był udany. No i na naszej liście nie mogło też oczywiście zabraknąć kolejnej gry, o której mówili w pewnym momencie wszyscy, a w którą nie zagrał praktycznie nikt. Jak się pewnie domyślacie, chodzi właśnie o Concorda. Nie chcę tutaj mówić tak na 100%, ale chyba faktycznie był to gamingowy rekord, bo wystarczyły tylko 11 dni, aby twórcy uznali, że jest to koniec już tej produkcji. Na Steamie w najlepszym momencie nie grało nawet 700 osób jednocześnie, co twórcom chyba dało właśnie jasny sygnał, że coś tutaj poszło nie tak. No a co? No tak naprawdę to wszystko. Przede wszystkim grze brakowało jakiegokolwiek pomysłu na siebie i w czasach, w których przeróżnej maści hero shooterów nie brakuje, jest to dość absurdalne. Rozumiem jeszcze, gdyby gra była darmowa, ale twórcy życzyli sobie za nią niemało, bo aż 170 zł. Od twórczego gameplayu nie ratowały też nijakie postacie, zarówno pod względem gameplayowym, jak i wizerunkowym, których jedynymi widocznymi cechami charakteru, o których tak mocno się rozmawiało, stały się po prostu ich zaimki. I porażka Concorda trochę mnie dziwi, bo nie wiadomo, ile w końcu ta gra powstawała, może 8 lat, może trochę krócej, nie wiadomo, ile Sony faktycznie wpakowało w tę grę, ale tutaj wystarczyła taka odrobina researchu, rozeznanie się w gatunku gier hero shooterów, zobaczenie, co się sprawdza, co jest akurat modne, jakie gry nadchodzą, jakie nie i zastosowanie się do pewnych elementów. Jeżeli wydajemy grę, która ma być grą usługą, to może warto, żeby ona była po prostu darmowa. Warto, żeby też miała jakieś ciekawe gameplayowo i wizualnie postacie. Nawet jeżeli ma być odtwórczy ten gameplay, to nie jest aż taki duży problem, bo na przykład teraz, co wyszło Marvel Rivals, który wygląda identycznie jak Overwatch, ale ma właśnie te dwie cechy, o których powiedziałem, czyli jest darmowy i ma postacie, które ludzie lubią i które po prostu są dla nich ciekawe. I to wystarczy, bo Marvel Rivals miało prawie pół miliona graczy jednocześnie na Steamie. Concord to jest po prostu przykład gry Totalnie nieprzemyślany. To wygląda jak gra właśnie wyciągnięta gdzieś tam z jakiegoś arkusza. Robił ją ktoś, kto się po prostu nie znał na hero shooterach i nie wiedział, na czym te gry się w tym momencie opierają, nie znał rynku, tego nie sprawdził po prostu i tyle. To ta gra nie miała szans, nie miała szans, żeby w ogóle mogła się udać. I co najgorsze, bo oczywiście ona została odebrana już, sam jej pierwszy pokaz został odebrany mocno negatywnie, ale nawet nie próbowano jakoś dojść do tego, co można by poprawić. Po prostu tą grę wycofano ze sprzedaży, zamknięto serwery i tyle. Tyle było Concorda. Ale teraz ode mnie mała przerwa, bo jak być może dobrze pamiętacie, w zeszłym roku tego typu materiał prowadził Jordan, który też wam w tamtym roku właśnie powiedział o swoim odejściu z tvgry. Tak się składa, że był on niedawno w naszym studiu i udało nam się go namówić do gościnnego występu. Dlatego właśnie Jordan opowie wam teraz o jego największym gamingowym rozczarowaniu w 2024 roku.
Kept you waiting, huh?
Kept you waiting, huh?
Nie ukrywam, od początku tej generacji bardzo kibicuję Xboxowi. Nie tylko dlatego, że zawsze kibicuję underdogom w walce z Goliatem, to po prostu z mojej perspektywy Sony z PS5 popełniło kilka głupich błędów. Microsoft zdawał się z nowym Xboxem po prostu mieć dobry pomysł na siebie i ogólnie fajnie jest być użytkownikiem Game Passa, ale już gorzej świadkiem ich ostatnich potknięć i komunikacji. I dla mnie to jest spory wizerunkowy fail. Ale po kolei. Bo o ile Sony wreszcie zaczyna coś tam ogarniać i ten rok był dla nich całkiem udany, mieliśmy wizerunkowo fajnego Stellar Blade, Silent Hill 2, Astrobot to pierwsze Game of the Year od ładnych paru lat i były fajne dźwięki konsoli z okazji jubileuszu. Na pewno jest to fajniejsza rzecz dla mnie niż klocek za cztery klocki, żeby <laughs> grać w remastery. Tak Xbox nie ma takiej tendencji wzwyżkowej. Na zmianę nabiera dostępu i wkłada kij w szprychy. Tegoroczne pokazy z nie E3 bardzo trafiły w mój gust. Boże, ja tęskniłem za marką Gears of War, a Avowed wygląda coraz lepiej. Jeśli chodzi o gry, to mieliśmy udane premiery nowego Hellblade'a, Indiana Jonesa i już bardziej mieszane opinie co do Stalkera. Ale spokojnie, myślę, że to będzie taki cyberpunk. Połatają i za rok, dwa, może 3 lata będzie hit. Zakup Activision chyba się opłacił, bo Black Ops 6 okazał się najlepszym kodem od lat, no i nie trzeba było za niego płacić pełnej ceny. Poza tym w Game Passie było w tym roku kilka świetnych, mniejszych gier na premierę. Ostatnio na swoim kanale chwaliłem chociażby Still Wakes the Deep. Ale kiedy zdawało się, że Xbox wreszcie łapie wiatr w żagle, okazało się, że okręt tonie. Załoga dolewa pod pokład wody kubkami, a kiedy podpływają piraci, którzy chwilę temu strzelali z armat, to wychodzi kapitan naszego statku i daje im część swoich łupów, no bo dla wszystkich starczy. Mam nadzieję, że ta analogia ma sens, bo ja wiem, może gluzę. Indiana Jones zapowiadał się na system sellera. Serio. Aż tu nagle przed premierą ogłoszono, że za parę miesięcy tytuł dostanie Sony, podwyżka cen Game Passa i odejście od Day One on Game Pass w najtańszym pakiecie. W pierwszej połowie roku Xbox na konsolach zaczął oddawać Sony takie gry jak Pentiment, As Dusk Falls, wiem, bo obie kupiłem i ograłem na PS5, czy Sea of Thieves. Poza tym mieliśmy doniesienia o tym, że konsole Series sprzedają się tragicznie, w obliczu czego Phil Spencer powiedział, że no w sumie to niewykonalne wygrać wojnę konsol i wcale im nie chodzi o sprzedanie więcej sprzętów niż Sony i Nintendo. To o co wam chodzi?
Czkawką zielonym odbiło się też zamknięcie jednego z działów Arkane czy Tango, twórców Hi-Fi Rush, tytułu, który zgarnął kilka statuetek na branżowych plebiscytach i też bardzo dobre recenzje. No i jak tu ufać Micro, kiedy chwilę po zamknięciu Tango mówią, że potrzebują więcej, cytuję, mniejszych gier, które zbierają nagrody. Trudno mieć studia od mniejszych gier, które zbierają nagrody, kiedy zamykasz studia od mniejszych gier, które zebrały nagrody. Coś tu się po prostu nie zgadza. A swoją drogą, jeśli ten materiał ogląda tych 10 polskich fanów Hi-Fi Rush i się martwi o to, co z tą marką, to spokojnie, chwilę po tym całym zajściu firma Krafton, ci od Callisto chociażby, odratowali w pewnym stopniu Tango i też mają prawa do marki Hi-Fi Rush, więc ta może powrócić. I też miejmy jasność, jako konsument i jako gracz cieszę się, że kolejne fajne tytuły uwalniają się od konsolowej ekskluzywności. Serio, zagrajcie w As Dusk Falls, nawet większy fan ze znajomymi na kanapie niż w Dark Pictures. Ale tak z perspektywy biznesowej, to to, co robi Xbox, jest bardzo dziwne. Jakby nie wiedział, co dokładnie robi i jakby bał się zbierać owoce swoich dobrych posunięć, kiedy wreszcie coś mu zaczyna wychodzić. Bo dla kogo są dziś konsole Xbox? No na pewno nie dla mnie. Fun fact, rok temu, kiedy robiłem na tvgry materiał o PS5 3 lata później, obiecywałem sobie, że jak raz jeszcze Sony mnie rozczaruje, to na bank na święta 24 kupuję Series S. Jest tam co najmniej 10 gier, które chciałem na nim ograć. Ale zamiast Series S kupiłem peceta. Bo te gry z Game Passa albo są na PS5, albo będą, a jak coś jest tylko na Xboxie i PC, no to ogram je w PC-owym Game Passie. Może na średnich, no ale zawsze coś. Podsumowując, nie zdziwiłbym się, gdyby tegoroczne faile Xboxa i dziwna komunikacja, w parze rzecz jasna z paroma sukcesami, tego im odmówić nie można, nie byłyby zapowiedzią tego, że Xbox idzie trochę drogą Segi sprzed 20 lat, że być może wycofuje się z rynku konsolowego i szuka swojej drogi w czymś innym. Ale hej, może coś jest na rzeczy, no zmiany generalnie potrafią być bardzo dobre i może teraz statek Xboxa znika gdzieś tam na horyzoncie i powróci w przyszłości jako jakaś potężna motorówka albo dziurawy ponton. Dobra, wiecie co, przestanę z tymi <laughs> żeglarskimi motywami, bo to już chyba trochę faux pas. Dzięki za uwagę i widzimy się być może za rok. A jak nie, to na moim prywatnym kanale.
No i tutaj miałem problem, czy faktycznie nowego Dragon Age'a umieścić na liście największych porażek 2024 roku. Ale ostatecznie, tak szczerze wam powiem, doszedłem do wniosku, że jak najbardziej ta pozycja powinna się tutaj znaleźć. Z jednego bardzo prostego powodu, bo Dragon Age to nie jest byle jaka marka. Jasne, można też powiedzieć, że to nie jest marka, która się jakoś bardzo mocno zakorzeniła w sercach graczy, ale umówmy się jednak, sprzedaż tam na poziomie 12 milionów, jeśli chodzi o Inkwizycję, jest całkiem pokaźna i wydawać by się mogło, że fani tej marki znowu się znajdą. No i niestety, jak doskonale wiecie, w przypadku nowego Dragon Age'a wiele rzeczy niestety poszło nie tak. Oczywiście EA czy BioWare nie pochwaliło się jeszcze, jak dobrze sprzedała się gra, ale patrząc na nieoficjalne dane, to gra na Steamie nie sprzedała się nawet w milionie egzemplarzy. Biorąc pod uwagę, jak długo powstawała i jak duży budżet został na nią przeznaczony, to ciężko nie nazwać tego porażką. Do tego twórcy już całkiem odeszli od tego, czego oczekiwali najzagorzalsi fani marki Dragon Age'a. Gra stała się jeszcze bardziej kolorowa i infantylna, co sprawiło, że ci nawet nie zamierzali sprawdzić, co produkcja może mieć do zaoferowania. I moim zdaniem problem z Dragon Age'em jest dość skomplikowany, bo nie wiem, czy sprawdzaliście kiedyś finansowe wyniki sprzedaży właśnie tej serii, ale te pierwsze dwie części to nie były gry, które sprzedawały się w nie wiadomo jak wielkim nakładzie. Dopiero część trzecia, która trochę odeszła już od tego, co było znane, sprzedała się właśnie w 12 milionach egzemplarzy. To jest bardzo dużo i mam wrażenie, że ktoś tam u góry stanął i powiedział: okej, tu mieliśmy 2 miliony, tu mieliśmy 3 miliony, a tu mamy 12 milionów, no to musimy iść już totalnie w tym kierunku. I tu właśnie ta cała infantylność, ta kolorowa grafika, aż za bardzo przesadzona, ta nawet mobilkowość w wyglądzie interfejsów, w tych przedmiotach, w liczbach, które gdzieś zadawaliśmy, to wszystko sprawiało takie wrażenie, że nagle gra, która powinna być może nie dark fantasy, ale po prostu jakimś takim poważniejszym fantasy, stała się na pierwszy rzut oka albo grą dla dzieci, albo grą na urządzenia mobilne. I dlaczego to jest problem? No dlatego, że wielu ludzi nie dało nawet szansy Dragon Age'owi. To nie jest tak, że, no nie wiem, grę kupiło 5 milionów osób i wszyscy powiedzieli, że ona jest słaba. Nie, po prostu ludzie jej już nawet nie kupili. Podobny problem był właśnie ze Star Warsami czy z Suicide Squad. Ludzie tak odrzuceni są od danej produkcji, że jej po prostu nawet nie kupują, a to jest najgorsza rzecz, jaką można zrobić tak naprawdę takiej produkcji, no bo umówmy się, wiemy, że chodzi wszystkim tam u góry o właśnie wyniki finansowe. I uważam, że jeśli chodzi o właśnie taką markę mocną jak Dragon Age, no to jak najbardziej Veilguarda można uznać w tym roku za po prostu porażkę. A na sam koniec, jeśli chodzi o gamingowe porażki w tym roku, no to nie mogło zabraknąć takiej mojej małej polskiej perełki, czyli mówimy tutaj o Inkwizytorze. I ciężko nie mówić tutaj o porażce, kiedy rekord twojej gry, rekord aktywności na Steamie wynosi niecałe 200 grających osób jednocześnie. Co więcej, przedpremierowe zapowiedzi malowały obraz świetnie przygotowanej produkcji, a prawda okazała się jednak zupełnie inna i twórcy mieliby szczęście, gdyby chodziło tutaj tylko o warstwę wizualną. Ale tak naprawdę leżało tutaj wszystko, od dialogów po warstwę fabularną, aż po sam gameplay, który opierał się na nieprzemyślanych mechanikach rozwiązywania tajemniczej sprawy morderstwa. Mamy tutaj znowu przykład gry, która odrzucała już na pierwszy rzut oka, bo ona po prostu wyglądała tragicznie. No ciężko się z tym kłócić, tak, bo każdy z nas może na tą grę sobie spojrzeć i powiedzieć szczerze, że to nie wygląda jak gra z 2024 roku. No ale niestety to jest nie wszystko, wiadomo, grafika to jest nie wszystko, no ale rozgrywką ta gra też nie potrafiła nikogo zachwycić, miała też sporo błędów technicznych. Ja ją dobrze wspominam, bo grałem akurat w nią właśnie na streamie na tvgry. Świetnie się przy niej bawiliśmy, ale właśnie tylko dlatego, że mogliśmy się z niej ponabijać. Co ciekawe, jeżeli chcielibyście powtórkę z rozrywki, to z tego, co gdzieś tam dało się w internecie przeczytać, no to twórcy dostali zielone światło na drugą część. Nie wiadomo, co z tym zrobią.
Może wezmą sobie uwagi graczy do serca i przygotują coś jednak lepszego, no ale jeśli chodzi o takie polskie podwórko, no to niestety Inkwizytor chyba tutaj wygrywa, ale jeżeli mówimy o polskim podwórku, no to myślę, bo dzisiaj też właśnie o tym dość głośno było, możemy też powiedzieć o niestety 11-bit Studios, które no wtopiło trochę kasy we Frostpunka 2, który nie spełnił oczekiwań giełdowych i po prostu akcje spółki poleciały mocno w dół. No i to też przyczyniło się do tego, że projekt 8, który powstał już tam parę lat i trochę w milionów w niego wsadzono, też został anulowany, część zespołu straciła pracę. No i tutaj to też jest zespół polski, który radzi sobie w tym roku mocno średnio, mimo tego, że Frostpunk 2 przecież okazał się całkiem solidną produkcją, która spełniła założenia graczy i spełniła też założenia krytyków. No i to tyle z moich przykładów. Oczywiście znalazłoby się tego znacznie, znacznie więcej, ale trochę chciałem się właśnie skupić też na samych grach, o tych grach, które się nie udały, bo to jednak o to w tym wszystkim chodzi, o te gry, które dostajemy, one właśnie też często mają potem wpływ na to, co dzieje się w studiach, na to, że zwalniani są pracownicy, a wiemy, że w tym roku też ta sytuacja pod tym względem była dość słaba. I moim zdaniem, jeśli chodzi o gaming, to był to rok bardzo ciekawy. Z jednej strony dostaliśmy wiele naprawdę kiepskich gier, ale z drugiej strony dostaliśmy też wiele solidnych produkcji. I myślę, że ten materiał najlepiej by było podsumować, parafrazując nieco słowa szefa studia Larian, który wypowiedział na tegorocznym The Game Awards. Kwestia jest taka, że rynek coraz bardziej weryfikuje właśnie twórców i wydawców też przede wszystkim. Nie zapominajmy o samych wydawcach, którzy często właśnie podejmują te najważniejsze decyzje, że rynek i gracze sami w sobie weryfikują właśnie takie osoby, które traktują tworzenie gier jako po prostu szansę na łatwy zarobek. Oczywiście wiemy, że to jest biznes, wiemy, że te gry powinny na siebie zarobić, ale one nie powinny być tworzone z myślą o tym, ok, robimy to, to i to, bo chcemy zarobić, tylko właśnie robimy to i to, bo chcemy zrobić dobrą grę, bo chcemy zrobić grę, w którą sami byśmy chcieli zagrać, bo chcemy zrobić grę, w którą gracze będą mogli się świetnie bawić. Przykładów takich dobrych gier właśnie było mnóstwo, chociażby Black Myth Wukong, Space Marine 2, czy nawet Astrobot, który otrzymał tytuł gry roku. To są gry, które są tworzone przez ludzi, można powiedzieć, z pasją. I miejmy nadzieję, że w 2025 roku taka tendencja się po prostu utrzyma, że będziemy dostawali gry, które są tworzone z pasją i z myślą o graczach. I ja wam właśnie tego na nowy rok życzę. Po prostu dobrych gier. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.